A dziś będzie o oficjalnym już potwierdzeniu Daniela Ricciardo w Red Bullu, ale o tym tylko chwilkę, bo to już wiedzieliśmy, ale będzie też o personalnej zmianie w FIA z kontrowersją w tle. Będzie też szybkie, jak to zwykle u mnie na kanale, ale bardzo treściwe podsumowanie sezonu 2022. Zapraszam na kolejny ósmy bieg. Sezon, sezon i po sezonie, ale spokojnie te odcinki dalej u mnie się na kanale będą pojawiały, tak jak Wam ostatnio mówiłem. W przyszłym tygodniu już nagrana rozmowa z Kacprem Sztuką i jego tatą wpadnie na ten kanał. Będzie dużo zakulisowych informacji o ściganiu się w juniorskich seriach, będą konkretne kwoty, ile to kosztuje i jak w ogóle w tej drabince można się odnaleźć. No a dzisiaj ten odcinek, słuchajcie, zaczynam od podsumowania konkursu, który wspólnie z marką Wall przez cały rok tutaj prowadziliśmy. No i w tym konkursie naprawdę sporo osób wzięło udział, bo na przestrzeni prawie całego sezonu to było ponad grubo 2000 osób. Mega się cieszę, że braliście w tym czynnie udział. Mi sprawiało frajdę czytanie Waszych odpowiedzi. Mam nadzieję, że Wam też ten konkurs sprawiał sporo, sporo frajdy. No a jeśli chodzi o zwycięzcę, no to uwaga, tutaj fanfary powinny wjechać. Zwycięzcą całorocznego konkursu został pan Krzysztof, który naprawdę był mega, mega regularny w zdobywaniu dużych punktów w każdym formularzu, ale i tak ostatecznie drugiego zawodnika pokonał o 2 punkty na przestrzeni prawie wszystkich wyścigów z tego sezonu. To naprawdę była bardzo zacięta walka. No i do pana Krzysztofa wędruje ten wyjątkowy z edycji limitowanej trymer marki Wall, pozłacany 18-karatowym złotem. Serio, naprawdę. Ja się boję aż tego dotykać, bo to jest naprawdę ciekawa, ciekawa sprawa, więc panie Krzysztofie, serdeczne gratulacje, dzięki wszystkim za udział. No i wielkie podziękowania też po prostu dla marki Wall za to, że lubi Formułę 1, rozumie Formułę 1 i za to, że mogliśmy współpracować właśnie w taki długodystansowy sposób i w taki sposób, który był fajnie połączony ze światem F1. Zatem no, jeszcze raz dzięki za wspieranie tego kanału. No, a Wy, mam nadzieję po prostu, że się dobrze bawiliście. Przy tej okazji, słuchajcie, jeszcze chciałem Was zaprosić na mojego Discorda. W przypiętym komentarzu jest link, tam sporo się dzieje, spora społeczność już się tam zebrała. Tam też jest taka ankieta dotycząca tego minionego sezonu, w której możecie wziąć udział i ocenić po prostu to, jak to Waszym zdaniem wyglądało. No a teraz przechodzę już do tych najświeższych informacji posezonowych. Ta najświeższa to jest już potwierdzenie oficjalne Daniela Ricciardo jako trzeciego kierowcy w ekipie Red Bulla na sezon 2023. Będzie pomagał Red Bullowi w testowaniu, w pracach w symulatorze, ale też tutaj napisano jasno, to będą też aktywności czysto komercyjne, marketingowe. Dla Red Bulla super sprawa, bo to gość, który ma mnóstwo fanów na całym świecie. Christian Horner mówił wprost, że my jesteśmy bardzo aktywni jako zespół, robimy bardzo dużo takich pokazowych przejazdów i eventów i tutaj profil Daniela, jego historia z z całym zespołem. To na pewno będzie dla nas ważny dodatek. No i nie zapominajmy, Daniel to też jest kierowca, który swoje przejeździł w Formule 1 na przestrzeni ostatnich lat, w dwóch ekipach jeździł, więc sporo doświadczenia też tutaj będzie mógł jeszcze do Red Bulla wnieść. Czy to jest szansa dla niego jakaś na fotel wyścigowy? Jakaś jest na pewno, bo to są 4 miejsca tak naprawdę w całej tej rodzinie Red Bulla w Formule 1 i gdzieś tam po cichu Daniel Ricciardo na pewno to miejsce wyścigowe ma z tyłu głowy. Czy to wypali? Nie wiem, bo losy Daniela Ricciardo w ostatnich latach są dosyć dziwne i gdzieś tam to wszystko po prostu wije się jak rzeka, ale trzymam kciuki za Daniela, żeby swoje miejsce takie już na dobre w F1 mógł odnaleźć, po prostu żeby w Formule 1 jeszcze mógł jeździć jako kierowca etatowy. A teraz przechodzę do pewnej postaci, o której trochę było głośno w tym sezonie, tak trochę teraz o polityce będzie. Chodzi o panią Sheilę Ann Rao. To jest pani, która pracowała kiedyś w FIA, była tam szefową działu prawnego w latach 2016-2018, później przeszła do Mercedesa. Była też doradczynią od spraw prawnych, ale też bezpośrednią doradczynią Toto Wolffa. No i ciekawostka była taka, że w czerwcu tego roku wróciła do FIA na stanowisko takiej tymczasowej sekretarz generalnej. No i właśnie okazało się, że pani Sheila Ann Rao odchodzi z FIA z końcem listopada. Tam w oświadczeniu napisano oficjalnym, że no po prostu zakończył się ten tymczasowy okres, wypełniła swoje obowiązki i po prostu się z nią rozstają. BBC poinformowało, że ona sama o tym zdecydowała, że nie odpowiadał jej do końca charakter tej pracy. Ale dlaczego powiedziałem we wstępie, że to gdzieś tam jest okraszone pewnymi kontrowersjami? Ano dlatego, że pani Sheila Ann Rao brała bezpośredni udział też w całym tym procesie oceniania limitów budżetowych. To ona informowała Red Bulla o tym, że ten budżet został przekroczony. No i były oskarżenia po prostu, znaczy takie nawet nie wprost, ale sugerowano między innymi w Red Bullu, tam w Ferrari też się martwiono tym, że ona wraca do FIA. No, były takie podejrzenia, że to nie do końca jest dobra sytuacja, kiedy osoba tak blisko związana z zespołem nagle wraca do FIA. No i że to budzi pewne podejrzenia, tym bardziej, że był wyciek tej informacji o przekroczeniu limitu budżetowego. Red Bull też nie wskazywał palcem na nią, ale wiadomo było, że chodzi im o to, że to może z jej strony gdzieś tam mogło wyjść, ale bronił jej też prezydent FIA, Mohamed Ben Sulayem, który powiedział, że no, ja tu słyszę, że ludzie mówią, że ona ma jakiś tutaj związek z tą karą dla Red Bulla, że to ona mogła chcieć tutaj coś Red Bullowi zrobić źle, ale prawda jest taka, i tutaj cytat, że to ona powiedziała, kiedy usłyszała o tej karze, że ta kara jest dosyć surowa dla Red Bulla. Jak było naprawdę, tego oczywiście nie wiemy. Pani Rao odchodzi z FIA. FIA myślę, że też gdzieś tam no, nie że była kulą u nogi, ale gdzieś tam te wszystkie informacje, które wokół niej się pojawiły, nie do końca były na rękę FIA, aby w takim kontekście mówić o tym całym procesie. Jak to wyglądało od wewnątrz, tego oczywiście nie wiemy. Wiele osób jest, które pracują czasami w zespołach, później przychodzą do FIA albo w drugą stronę, pracują w FIA i przychodzą do zespołów. Tylko przypomnę Wam kontrowersje związane z przyjściem Marcina Budkowskiego do ekipy Renault prosto z FIA. Tam niektóre zespoły, w zasadzie większość też burzyła się, że to nie może tak być, że on ma poufne informacje, że musi być wydłużony okres, w którym on nie może żadnej pracy podjąć i rzeczywiście on trochę dłużej musiał czekać na rozpoczęcie pracy w Renault. Zawsze takie rzeczy budzą kontrowersje i zawsze o takich rzeczach będziemy mówili nieco więcej niż gdyby to były osoby zupełnie niezwiązane z ekipami. No i jeszcze takie zakończenie tej informacji. Według portalu Racing News, według Dietera Renkena, jej obowiązki ma przejąć pani Natalie Robin. I to też jest ciekawostka, o której Wam nie mówiłem akurat. Ona we wrześniu została pierwszą w historii CEO FIA, czyli będzie jedną z ważniejszych osób w FIA. To jest pani, która pracowała wcześniej między innymi w Volvo na bardzo wysokich stanowiskach. No i będzie odpowiadała między innymi za zwiększenie po prostu dochodów FIA i trzymamy kciuki, bo mocna FIA to mocna Formuła 1, jeszcze mocniejsza FIA to jeszcze mocniejsza Formuła 1 i tak dalej, i tak dalej. No a teraz przechodzę, słuchajcie, do podsumowania krótkiego tego sezonu. Was zachęcam w sekcji komentarzy do pisania w takich czterech kategoriach. Największe rozczarowania dla Was tego sezonu, największe zaskoczenia na plus i najlepsi Waszym zdaniem kierowcy, bo w tych najgorszych to nam się chyba pokryją ci, którzy są największymi rozczarowaniami, ale zobaczymy. Największe rozczarowania, moim zdaniem. Pierwsze to na pewno Mercedes, bo nie dość, że nie trafili z samochodem, to jeszcze nie potrafili tego odwrócić, bardzo mocno przestrzelili z tą maszyną. Jeden wyścig wygrany, ok, ale na przestrzeni całego sezonu było bardzo źle i nie spodziewaliśmy się tego po ekipie, która w ostatnich latach miała tak dobre wyniki. Ba, niektórym się wydawało, że jak oni zaprezentowali ten samochód z dość nietypową koncepcją, to że to będzie właśnie kolejny sezon ich dominacji, że to oni postawili na odpowiedniego konia, ale okazało się zupełnie inaczej. Więc dla mnie to jest jedno z największych rozczarowań tego sezonu. Rozczarowała mnie też ekipa Alfa Tauri, jeśli jesteśmy przy zespołach. Takie zaplecze, tak niska pozycja w klasyfikacji generalnej, trochę wstyd. Trochę zespół tutaj miał swojego w tym udziału, ale też kierowcy po prostu tej ekipy w tym roku nie błyszczeli tak, jak błyszczeć by mogli. Jak na zespół, który jest w tej rodzinie Red Bulla, naprawdę słabo. Gdzieś tam chyba za duże skupienie może poszło w kierunku Red Bulla i mam wrażenie, że ta Alfa Tauri Nie jest najlepiej zaopiekowanym zespołem, tak jak cały ten program juniorski. Gdzieś tam to wszystko na razie, mam wrażenie, jest w takim nie do końca dobrym położeniu, o czym świadczy choćby przyjęcie do zespołu człowieka z zewnątrz, Nicka de Vriesa, który ani nie jest juniorem, ani nie jest z rodziny Red Bulla. Nie takie były założenia tego całego ekosystemu. Jeśli chodzi o największe rozczarowania wśród kierowców, Daniel Ricciardo, oczywisty tutaj kandydat, chyba największe rozczarowanie tego sezonu. Okej, poprzedni sezon też miał słaby, ale ja myślałem, że w jego przypadku nie jest możliwe, żeby mieć dwa aż tak słabe sezony. Co więcej, ten był jeszcze gorszy. Żadnych odpowiedzi, żadnych oznak tego, że może być lepiej. Fatalny rok, duża zagadka dla wszystkich, dla Daniela też. I po prostu tak po ludzku życzę mu, żeby gdzieś tam odpowiedzi na te pytania był w stanie znaleźć. Kolejne rozczarowanie dla mnie to Mick Schumacher. Rozmawialiśmy sobie o nim tutaj ostatnio. Spodziewałem się jednak po nim nieco więcej, ale to nie były udane 2 lata. Ten pierwszy rok ciężko go też oceniać, bo okoliczności w Haasie były jakie były. Haas chciał tam ten sezon po prostu przejeździć, ale jeśli chodzi o ten sezon, no było po prostu źle ze strony Mika. I kolejny kierowca dla mnie, który był rozczarowaniem, to Yuki Tsunoda. To już nie był debiutancki sezon, to jest zespół, w którym masz czasami narzędzie, żeby pojechać dobrze i u Yukiego ta dobra jazda występowała bardzo, bardzo, bardzo rzadko. Gdyby nie Honda, gdyby nie to, że jest tak źle w rodzinie Red Bulla z juniorami, to Yukiego w tym zespole dawno by już moim zdaniem nie było. Piszcie swoje typy na największe rozczarowania, a ja przechodzę na największe zaskoczenie na plus. I zaczynam od Ferrari, ale ołóweczkiem tutaj z gwiazdką dopisujemy, że chodzi mi o Ferrari z samego początku sezonu, bo tym byłem zaskoczony pozytywnie, że zbudowali tak szybki samochód, że są w miarę bezbłędni, że naprawdę to dobrze wygląda. To, co się stało później, oddzielam to kreską, mówię tylko o tym samym początku, to mnie naprawdę mocno zaskoczyło, więc to tak poza konkursem trochę to Ferrari. Tak naprawdę jeśli chodzi o zaskoczenie na plus zespołów, no to chyba ja tutaj jestem w stanie wskazać tylko Alpine, bo oni naprawdę pojechali świetny sezon. Były awarie, ok, ale oni powiedzieli, że chcą zbudować mocny silnik, który ewentualnie będą sobie później naprawiać, bo te silniki będą teraz zamrożone. Z tym, że jedyne, co będziesz mógł robić w najbliższych latach, to poprawiać rzeczy związane z niezawodnością. Jeśli silnik jest awaryjny, to możesz coś poprawić. Jeśli silnik jest wolny, to nie słaby, ma małą moc, to nie możesz już nic poprawić. Ale jeśli jest awaryjny, to możesz. Więc w Alpine po prostu postawili na taką opcję i brawa, brawa dla nich, bo dla mnie to naprawdę było, no może nie jakieś gigantyczne zaskoczenie, ale jednak jakieś zaskoczenie tak, że pojechali taki, a nie inny sezon.
Jeśli chodzi o kierowców, zaskoczeniem dla mnie na pewno było to, że George Russell tak szybko wszedł w te nowe buty, tak świetnie pojechał w zespole, w którym miał obok Lewisa Hamiltona, wyżej od niego w klasyfikacji generalnej, to on zgarnął zwycięstwo, rozpychał się tam łokciami od początku, zadanie miał niełatwe, bo wchodził do zespołu ułożonego pod Lewisa Hamiltona, do gościa, który jest ikoną w jego kraju, który jest ikoną w Mercedesie, który jest ikoną sportu, a George Russell powiedział: spoko, spoko, ja sobie z tym dam radę i dał sobie z tym radę. To jest gość, który w przyszłości może być liderem tego zespołu, to jest gość, który będzie stanowił o przyszłości tego sportu i ten sezon dla mnie jest tego potwierdzeniem. Absolutny, absolutny top, jeśli chodzi o formę w tym roku. Co do Lando Norrisa, no to jego oczywiście też sobie na tej liście chcę wysoko i muszę wysoko umieścić. Nie jest to dla mnie zaskoczenie, że on tak pojechał, więc może bym to bardziej tutaj widział w kategorii po prostu tego, że on świetnie ten sezon pojechał kapitalnie na poziomie właśnie takiego Russella, niemalże bezbłędny, szybki w zespole, który wcale tak idealny w tym sezonie nie był, w samochodzie, który też idealny nie był, a Lando spisał się znakomicie, więc po prostu duże brawa dla niego z mojej strony. No i właśnie, no i jeśli chodzi o najlepszych kierowców, czyli kolejną taką kategorię co do tego króciutkiego podsumowania, Norris, Russell zdecydowanie dla mnie najlepsi. No i Max Verstappen, który trochę w innej kategorii jest przeze mnie rozpatrywany, no bo to po prostu był najlepszy zawodnik tego sezonu, jest mistrzem świata, dominował, kiedy już miał samochód bardzo szybki, ale nawet kiedy nie miał, to niszczył kolegę z zespołu wielokrotnie, jechał z dużym spokojem, możemy na palcach jednej ręki policzyć jego błędy. Dla mnie absolutna dziesiątka za ten sezon dla Maxa. Więc to jest taka trójka, zauważcie, to są trzej młodzi kierowcy, którzy będą w tym sporcie przez lata. To nas może tylko cieszyć, bo to oznacza, że będziemy mieli wspaniałe kolejne lata po prostu w Formule 1. Max, George i Lando, dla mnie trójka najlepszych kierowców w tym sezonie. Miałem, słuchajcie, na streamie na Twitchu rozmowę z widzami i ocenialiśmy sobie zawodników poszczególnych. No i tutaj Wam wrzucam zrzut ekranu z tego, jak ostatecznie te oceny im przyporządkowaliśmy. Wybaczcie za jakość. I jestem ciekaw Waszego zdania co do Charlesa Leclerca, bo tutaj on ostatecznie dostał taką ósemkę gdzieś w okolicach Fernando Alonso. Dla mnie to nie był jakiś super sezon, szczerze mówiąc, w wykonaniu Charlesa Leclerca. Dla mnie to był sezon, w którym wyszło parę jego słabości, no może nie parę, po prostu w paru momentach tę słabość okazał. Nie był bezbłędny i nawet był daleki od tego, żeby tym bezbłędnym zawodnikiem być. Jednocześnie uważam, że bardzo dużo się nauczył, że dużo mu to da na przyszłość, bo był w tej walce o mistrza świata, może nie bardzo długo, ale był. I te błędy w tej walce popełnione też go na pewno zbudują. Ale jestem ciekawy, jak Wy ten jego sezon oceniacie, bo dla mnie on jakiś super po prostu nie był. Dla mnie to nie jest kierowca, którego mógłbym ocenić tak wysoko właśnie jak Norrisa czy Russella w tym sezonie. Oczywiście pomimo, że Charles znalazł się wyżej w klasyfikacji generalnej, ale wiemy, z czego to wynika. Dajcie znać, jak Wy na to patrzycie, a ja się będę z Wami już żegnał, ale spokojnie w przyszłym tygodniu oczywiście widzimy się ponownie i co? I działamy dalej mimo końca sezonu. Trzymajcie się, cześć, cześć.